Dzień dobry i witam w moim następnym odcinku. E, w tym odcinku będzie quiz z ptaków e, rzadkich. E, dawno tego nie robiłem, e, tej serii, a jest to jej druga część. Zasady quizu są e, po, e, proste. E, e, odpowiedzi będą na ostatnim e, slajdzie, e, a, a nie po każdym zdjęciu. E, poza tym śpiew ptaków, który jest, nie jest, e, który jest w tle, nie jest śpiewem ptaków, które są na zdjęciach. To już koniec tego quizu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, Jeśli Wam się spodobało, to może zasubskrybujcie albo zalajkujcie. Nic to Was nie kosztuje, a e, ja bardzo to lubię, kiedy ktoś zostawia subskrypcję. E, Również niedawno wbiliśmy sto subskrypcji, więc to jest już kolejne wideo, kiedy mówię, e, żebyście dali swoje pomysły na e, scenny, specjalny odcinek. E, No. I do widzenia!